Kolejne ważne spotkanie burmistrza Tomasza Kulczyńskiego znalazło się dzisiaj w terminarzu włodarza naszej gminy. Chocianów gościł prezesa Kolei Dolnośląskich Damiana Stawikowskiego. Obaj panowie rozmawiali o niedalekiej przyszłości, w jakiej pojawić się ma u nas osobowy transport kolejowy.
Rozmawialiśmy na temat rewitalizacji połączeń do Chocianowa, na które wielu mieszkańców czeka, na które czekamy, które będzie kołem zamachowym naszej chocianowskiej gospodarki, ale też i turystyki. Także bardzo się cieszę.
Jak udało nam się dowiedzieć, obecnie Dolnośląska Służba Dróg i Kolei pracuje nad jak najszybszym przywróceniem nieaktywnej od ponad dwudziestu lat linii kolejowej do Chocianowa.
Że trwają prace planistyczne, projektowe i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku rozpoczną się prace budowlane, tak żebyśmy w przyszłym roku mogli mieszkańców Chocianowa wozić kolejami dolnośląskimi. My szykujemy już pociągi dla Chocianowa, natomiast czekamy, kiedy tory zostaną wyremontowane i kiedy tylko to się stanie, myślę, że około ośmiu par pociągów będzie łączyć Chocianów z resztą Polski.
To już kolejne zapewnienia, że w czasie trwania pierwszej kadencji burmistrza Tomasza Kulczyńskiego uda się przywrócić Chocianów na kolejową mapę Polski. Pierwsze pociągi mają stąd odjechać już w przyszłym roku.